Hej, z tej strony SNAMI, witam w kolejnym odcinku z gry Hold The Mine. I tak, dzisiaj będziemy próbować w progresie odblokować ostatnią rzecz, której nie mam odblokowanej, czyli użyjemy trzech różnych zaklęć w jednej nocy. Wow, takie rzeczy też dodadzą? Kozackie to tutaj naprawdę ta gierka może niezłe, niezłe rzeczy zaoferować później. Dobra, play. W sensie, no może się nieźle rozwinąć po prostu ta gierka, nie? Naprawdę. Polecam obczaić. Dzisiaj skupimy na trzech zaklęciach. Dobra. A więc tak, kopiemy sobie w ten sposób. No i kozak, idealnie, dokopaliśmy się do tego. Klateczka. Uuu, ciężki wybór. Moje dwie ulubione postacie na start. Kurczę. Ale chyba wezmę tego ziomka. No. On jest taki bardziej uniwersalny, nie wiem, dobra, w każdym razie. Tak, zaklęcia. Mamy już to do wyboru. Stop. Freeze all enemies with a select area for 5 seconds, czyli zamrożę wszystkich na 5 sekund. No dobra. 5 damage'u każdej sekundy i spowolni przeciwników o 40% na 5 sekund w wybranej strefie, ok. Czyli 5 damage'u plus spowolnienie przeciwników, ok, na 5 sekund. Dobra, weźmy to. 9 kamienia, tak? Czyli dzisiaj idziemy w spele. W ogóle nie wiem, jak to z głośnością dzisiaj teraz, że jednak tak. Dobra, niech będzie. W każdym razie weźmy tutaj 9 kamienia. Dobra, już się ogarniam, spokojnie, lecimy. To tak, najpierw tu idziemy. W ogóle ciekawe, fajnie, że od razu jest tutaj kolejne, to naprawdę mega. Kamień, no nie chcę mi się tego jakoś teraz mega tak szczerze kopać, tu bym sobie wykopał po prostu, nie? Najchętniej. Więc nie wiem, wezmę sobie ten wykopię. A i tak muszę jeszcze dalej. No dobra, to niech będzie, że sobie tutaj wykopiemy do tego złota. I zbierzemy może jakieś zasoby. Dobra. Mam odkryte... O, tam jest paczka. To jest dobra rzecz. No i kurczę, fajnie by było jeszcze te cztery zebrać. Kurka, no te cztery do zebrania były spoko. Kamienia. No więc nie wiem, ten w ogóle słabe daje na początek rzeczy, tak powiem szczerze. Nie będzie najłatwiej. A może nie ten kamień, może lepiej tutaj stąd, wiecie, zawsze coś odkryjemy, tak? No i będziemy mieli te cztery kamienia, więc git. Na początek będziemy jakiegoś tam boosta. Jakieś zaklęcie. Dobra, weźmy ten jeden w prawo. Jest tam paczka, warto po nią kiedyś będzie pójść.
Okej, będzie tam całkiem jeszcze spoko zasobów do zebrania. No i dobra, zbudujmy sobie to. Zobaczymy, jak działa to, bo nigdy nie używałem. W ogóle tak się teksturka tego to akurat chyba najgorsza ze wszystkich. Nie podoba mi się jakaś ta jaskinia. No, ale tak generalnie to naprawdę mega fajnie wygląda giereczka. Okej, to zaczynamy. Pokaż, co potrafisz, ziomeczku. Teraz tak, jak to wygląda? Aha. Czyli to jest taka strefa. No dobra, zobaczmy jak coś. Aha. Czyli tornado nietoperzy. Zadające obrażenia i spowalniające. Spoko. W sumie. Na początku w ogóle, nie wiem, jest niepotrzebne, bo ta postać sobie radzi świetnie w pierwszej fali, dopiero <laughs> potem jest ciężko. No dobra, dzień drugi. Lecimy. Czy uda się dzisiaj wygrać? Zobaczymy, mam nadzieję, chociaż wątpię. Ze względu na takie rzeczy, chyba że spele są faktycznie mocniejsze <clears throat> od zwykłych jakichś tam umiejętności. Dobra, weźmy jakieś runy, to na pewno. Weźmy paczkę. No i weźmy zwój, chociaż może nie tak, z dołu sobie weźmiemy go, łatwiej, lepiej będzie. Kamień, złoto. W sumie, a już nie mam, okej. No to tak. Aha, tu jest tylko ten spot. No to powiem tak szczerze, trochę słabo tutaj odkryty teren. Tam jest na dole coś chyba. Kamień, aha, to słabo. Weźmy kamienia, bo nie wiem co innego na razie. <clears throat> Zwój, albo nie ten nawet, już jednak ten, zmieniam zdanie, idę w ten, bo wiecie, to będzie w dół. I tu coś jest. Więc wykopiemy się od razu tak, bo tu jest na pewno już kolejny spot na budynki. No i co? No trzy kamienia sobie wykopmy, tak? No chyba, że pójdziemy sobie w dół, wykopiemy runę i nie, ten kamień, o. To może mieć sens, bo sobie przy okazji odkryjemy trochę tą prawą stronę też. Okej, diamenciki, to jest fajna sprawa. No i odblokowaliśmy to. I kolejny heros, no to to już będzie trzeba na pewno. Nie mamy żadnego spela do wyboru. Myślę, że się jakoś trafią, więc nie będę tak specjalnie tryhardował, żeby teraz odświeżać. Chociaż tak szczerze tutaj nie ma nic za bardzo ciekawego. No może to jest mega tanie, ale... To znaczy, to co to daje? Harpun Atelier. To polega na tym, że dodaje 3 dodatkowego odepchnięcia na każdym staku. Aha, za każdym razem przy 12 stakach w sensie, nie? Chyba coś takiego. Nie, czekaj. Na staku 12 ataków. Chyba coś takiego, no. Czy ja to chcę, czy ja chcę odświeżyć? No dobra, weźmy sobie to, bo to jest tanie. Tanie, a coś daje zawsze. Więc niech będzie.
Jakiś tam knockback. Odepchnięcie. No dobra. Niech będzie. Wiemy, że musimy iść kopać w to, bo wiadomo, no to jest Heros, tak? Tu idziemy w zwój, no bo wiadomo, się przyda. Tu możemy też kamień wykopać, nie ma problemu. No i możemy też... Albo nie, nie możemy, widzę. No to wykopmy po prostu kamień, sztukę. Okej. No i zobaczymy. Tu w ogóle widzę, że od góry jak szliśmy, to było bez sensu. Trzeba było iść od razu od dołu, to ma łatwiejszy, lepszy dostęp. Okej, mega słabo. Tego nie używam nigdy. 1.6, 1.7 w zasięgu, czyli mega słaby zasięg. Okej, damage. Dobra. No ma knockbacka, ma spowolnienie przeciwnika i ma to jakiś efekt. No nie wiem, ja to odświeżam. Weźmiemy sobie... Kurczę, Night Alchemisty weźmiemy. Dobra. Uuu. To bym chciał bardzo. <laughs> Wiadomo, ale nie... O, nie, no to musimy wziąć. To musimy wziąć, bo to jest jedyne, co może nam spowodować, że jakkolwiek się uda wygrać jeszcze, nie? Moim zdaniem. Więc dobra. A, nie mogę już. Dobra, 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 spoko. To weźmiemy mu tego upgrade'a, tak? Podstawowego, bo on jest dobry. No i start battle. Czy mamy nowego Herosa? Mam nadzieję, że nie dostaniemy obrażeń. A w sumie mamy jeszcze to jego zaklęcie, więc no... To tak naprawdę może nam załatwić robotę też. Dużo pomoże na pewno. Dobra, fajnie, że już mam kogoś z większym zasięgiem, co obija już z daleka. Jakoś na razie nie widzę potrzeby używania tego. Trzymam to na taką okazję, jak się pojawi pierwszy ten ziomek, co biegnie z bombą. A, na razie nie było go ani razu, no, czyli super easy runda generalnie to była, nie? Super dzień łatwy, zajebiście. Dobra, to tak. Co my mamy? Da, tu kliknę sobie, łatwiej będzie. Co my mamy dalej? Myślę, że tak sobie zrobimy, bo te diamenty mi się naprawdę się okazuje przydadzą. Ech, fajnie było coś zbudować. Dobra, na razie tak. Czy tutaj coś jest oprócz tego? No mam wrażenie, że tam mógłby być jakiś, nie wiem, ukryty spot, czy to może być? Tylko no tak całkiem już koniec mapy, nie? Ale kto wie. Kto to wie? Dobra, nie mam... Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie to. I jedno jeszcze kopanie mamy. To weźmiemy sobie kamień. I zobaczymy, co się wydarzy. Okej, to jest beczka. Fajnie, fajnie, fajnie. W fajnym miejscu. W następnej rundzie to na pewno zrobimy.
Szkoda, że nie ma diamentu. Kurczę, nie wiem, czy tego nie było. A nie mamy już tych, nie mamy już kostek, niestety. Więc no będzie problematycznie. Dobra, weźmy kamień, bo jest go więcej, więc ma to jakiś większy sens. Chociaż widzę, że tu złoto. Oj, to mega się trafiło akurat. Dopiero to mamy, nie? Także fajnie, że to od razu wzrasta. W ogóle to jest fajne, że jak się to zbuduje, to patrzcie, od razu dostanę ten dodatkowy kill-off, te kopanie, więc to jest git w tym ulepszeniu. Dobra, idziemy oczywiście po beczkę, jakieś złoto. Runy nie ma sensu, widzę, że nie zdobędziemy za bardzo. Kolejny, no pójdziemy w dół po zwój w sumie. Czemu nie tak? Okej, dobra, to tak. I co? Ja nie mogę za bardzo nic wam pomóc inaczej już, ziomeczki, w walce. To jest złe, bo tak naprawdę nie ulepszyliśmy nic do walki, nie? Ale teoretycznie wcześniej sobie radziliśmy świetnie z walką, więc możliwe, że będzie okej. Ale wezmę runy, wezmę kamień i no i co? No i tyle chyba, nie? Na start. W sensie, no nie, no muszę coś wykopać, więc wezmę to. Okej. Dobra, jest kolejny spot, fajnie. Wow, beczka i jeszcze w jedną beczkę trafił. Szkoda, że ona niestety była w nikąd, w nic skierowana w sensie. Więc śmieszne kombo, z beczki do beczki, ale no szkoda, że w nic nie była wcelowana. Okej, jak znajdę ruiny, dostanę runę, bez sensu, dawaj ten damage. Ech, co tutaj mamy? O, kolejny spell. To jest fajne. To jest naprawdę fajne, to jest jeden z niewielu, który używałem. Bo używałem chyba tylko dwóch. To jest mój ulubiony, bo to dodaje, że speed attack wszystkich bohaterów zwiększony o 100% na 4 sekundy, więc naprawdę fajna rzecz. Mógłbym to nawet zbudować, więc od razu zbuduję, bo to jest po prostu coś, co nam się przyda w walce. Więc kolejny spell już mamy, jeszcze jeden tak naprawdę potrzebujemy do odblokowania ostatniej rzeczy, która mi została. Dobra, no to start battle, nie? Bo nie mam run. No i dobra, mamy teraz dwa. Pierwszy raz są dwa w ogóle, nie? Zawsze miałem maksymalnie jeden albo wcale. Jakoś nie gram, a to wolę jak to jakoś tak automatycznie oni sami sobie radzą, jak są... O kurczę. Zapomniałem, jak to działa, sorry. Ale dobra. Raczej sobie poradzimy. Marnowałem, bo ta szybkość ataku to też się okazało, jednak nie udało mi się tego pokonać, to ciekawe. Mimo tego spela. Nie wiem, tak szczerze wam powiem, trochę słabo wyszło, bo straciłem życie. No dobra, ale widać, że tak naprawdę nie byłem potrzebny. Jakbym nic nie robił, to by wyszło tak samo, żebyśmy stracili jedno życie i to było wszystko w tej fali. Więc no dobra, no. Po prostu mogłem to uratować jeszcze, żeby tego jednego życia nie stracić. W każdym razie, diamencik. Wow. To znaczy, że w następnej fali będziemy mieli tego. No dobra, tylko tu się kopiemy w dół. No i co teraz? Co teraz? Co teraz SNAMI? Tutaj jeden się wykopiemy, bo i tak będę musiał tam iść.
A tam będzie beczka, ciekawe, bardzo fajne. Okej, mamy diament, kozak. Nie wiem, ile dni zostało do końca, to jest najgorsze, nie? Ale patrzcie, mam 3 latarnie. I to chyba nie daje, nie, to będzie trzeba, no, dlatego o to chodzi, że to nie jest aż taki super budynek, jeżeli nie jest na początku. To jest fajne, bo on się zawsze przyda, jak go zbudujemy, nieważne kiedy. Ale ten budynek, no niestety w następnej fali dopiero go użyję, ale da nam naprawdę mocnego boosta, więc fajnie. Dobra, tutaj kopiemy się do beczki, weźmiemy sobie jedną runę, żeby chociaż jedną do ataku coś im pomóc, bo słabo mi szło tak naprawdę. No i weźmiemy sobie złoto plus to. I mam jeszcze dwa, no to weźmiemy sobie jeszcze te dwa złota i kozak, i próbujemy. Okej, tu już jest koniec mapy, tam jest kolejna strefka do wybudowania. Okej, tutaj nic takiego, tylko odkryliśmy jakieś minerały. Okej. Kamień. Czy ja mogę coś zbudować? Nie mam żadnych... O kurczę, nie mam żadnych tych. Czyli to by się przydało odblokować. Tak. Weźmiemy sobie stąd, tak szczerze, po prostu, o. Środka w ogóle to nie mam odkrytego. To wiecie, może ja źle robię, że go nie mam odkryte. Bo może tu się kryć heros zawsze, nie? Właśnie. Dobra, kopię się tutaj. Po skrzynkę. I tutaj. Dobra. Po odblokowanie strefy do postawienia. O, tam jest heros, no właśnie. A tutaj jednak nic nie było, no dobra, to trochę zmarnowane. Znaczy w sensie, no i tak chciałem ten zwój. <laughs> Dobra, w każdym razie tak. Co my tu... O, i będzie kolejny, ostatni atak. Toksyczna bomba. Applies 5 stack of poison, czyli 5 stacków trutki wszystkim przeciwnikom w wybranej strefie. Okej. Biorę i od razu stawiam. Runy czy kamień? Runy. Dobra. To tak. Dawaj to. Żebyśmy mieli odblokowane to. Strasznie to wygląda, ale może tak miało tak chyba wyglądać. W końcu tak jakaś taka, wiecie, trutka, jakaś, nie wiem, bomba z trucizną. Chociaż w sumie nie pasuje w takim razie. Mogliby zrobić jakieś laboratorium z taką, nie wiem. Dobra, w każdym razie ten. Co by to... To mi się w ogóle przypomina mega Deep Rock Galactic. W ogóle w sumie ta gra, w sumie takie Deep Rock Galactic 2D, nie? Bez kitu. Dobra. 8 run mam, więc będzie trzeba je wykorzystać. Czy ja mogę coś zbudować? Nie mogę. Dobra, to go. Siemanko, co ty chcesz? Co ty chcesz? W ogóle mam tylko dwóch, to jest mega słabo. To jest spoko. To weźmiemy, tak? To coś pamiętamy. Czyli tego najpotężniejszego, najbardziej, najgroźniejszego enemy na mapie. Po prostu wybiera jako cel i zadaje mu 100% dodatkowego damage'u. No i cooldown to ma 18 sekund, ale za każdym razem jak kogoś pokona, to mu ten cooldown spada 1 sekundę, więc git. No dobra, i mamy jeszcze trójkę na tego, tutaj ten, że 3 staki poisona się nakładają z bazowych ataków. Spoko. Start battle, miejmy nadzieję, że tak powiem, bo no przyda się. Okej, mamy 3 spele. Jak to wygląda? Tak, okej.
Na razie chyba to będę trzymał. No i są słabo ulepszeni, nie? Więc tylko w ogóle 6 razy mogę tu użyć. Aha, to jest taka bombka, okej. Wypadł gościu, już musiałem tego tam użyć, bo no nie chcę, żeby damage zrobił, nie? Ta bomba z trutką jest mega słaba. Dobra, zużyłem już wszystkie dosłownie, bo 7 sekund ostatnie. A tak naprawdę nie widziałem nowych ciężkich przeciwników, więc trzeba było to użyć, myślę, w tamtym momencie. No dwójka to jest mega ciężko, nie? Ale da się na tych zaklęciach też grać, ciekawe to. No i właśnie odblokowałem w takim razie ostatnią rzecz. I patrzcie, mamy teraz 4 tury, więc no wow, to jest mega. Dobra, nie mam co budować, prawda? Nie mam, więc dawaj ten zwój. Dawaj tu. A, już nie mam, no to kop. Okej. Mamy zwój, mamy... O, kolejne miejsce, kolejna miejscówka mamy. Kurczę, to mogłem stąd się wykopać, ja bez sensu tutaj, żeby to... Ach. W sumie bez sensu zmarnowałem ruchy, naprawdę. Bomb Workshop, pewnie, że tak. Teraz. Co jest lepsze teraz? Kurczę, do tego co mam. Dobra. Sprawdźmy to. Sorry, jak słychać jakieś w ogóle hałasy w tle, niestety. <laughs> Jak zwykle. Czekajcie, która jest w ogóle minuta odcinka. Nagrywa, 17, okej. To tak. Co by tu wziąć? No już nie chcę tego zaklęcia, więc wezmę coś innego. Czyli jeżeli ktoś... Aha, czyli... Czekaj, co? Nie chcę tego chyba za bardzo, tak. Dobra, weźmy to. To jest po prostu coś takiego, że wiatr randomowo co 12 sekund wieje w randomową stronę i spowalnia przeciwników o 20% na 3 sekundy. Jest to takie całkiem okej, nie? Mogę to budować w każdym razie od razu, więc git. O, jeszcze bombowe, tak? 9 kamienia. Tam jest diament, ale już nie będziemy potrzebować diamentów w tym meczu ani razu, tak wam powiem. Więc bo w sumie idźmy w dół, bez kitu. No w dół trzeba iść, bo mam tylko 3 herosów i nie wiem, jak ja mam zdobyć więcej, więc go po ten kamień. Mogę z tą beczką strzelić tak dla fanu. No i dobra. Po złoto też. No i będziemy mieli jeszcze 2 ruchy, aż więc super. O, to jest beczka. No dobra.
No jakbym w ogóle od tej strony się nie kopał, te dwa ruchy zmarnowałem, nie? To w sensie tej beczki dokopać się okazało, że od tej strony jakbym szedł i tą beczką to by łatwiej. No ale dobra, co my tu mamy teraz za możliwości? Tak naprawdę mam 0 run. Mogę wybudować to, jakbym miał jeszcze 3 kamienia. Tam mogę sobie wziąć kamień plus runę, więc to ma sens, bardzo duży. No i tutaj się będę kopał w to. Dobra, lecimy z tym. Mamy kamienia na budowlę już, na budynek kolejny. I mamy miejscówkę kolejną, na jakiś budynek, okej. Dobra, to tutaj postawimy sobie te bomby, to jest fajne, to po prostu ziomek z bombą skacze tam raz na ileś sekund, fajne to jest. Dobra. Zwój kolejny? W sumie nie mamy co budować, więc może tak. Mhm, zdecydowanie. No i co, jakieś runy? Taka runa. Ha, no ta runa. To będę miał w sumie trójkę, tam coś komuś chyba dam. No i co? I kopiemy się dalej w dół chyba, bo tam nie będę szedł w tamtym kierunku chyba raczej, to nie ma za dużego sensu. Więc nie wiem, takie coś zrobię? Dobra, tu będzie zawiła droga, widzę. Ciekawe, co w tym zwoju będzie, nie wiem. Dobra, fajno. Co my tu mamy? Aha, czyli te krytyki. No dobra, to te krytyki weźmiemy, nie? Tak, to jest spoczko. Siemka, co tu masz? Increase speed by 20%, czyli szybciej atakuje 20% przez 4 sekundy, kiedykolwiek critical hit, kiedykolwiek zrobi krytyka i do 100% się maksymalnie stakuje, więc spoczko, okej, fajne dla niego, git. No nic nie budujemy, tak? Nie mamy nawet, a mamy, ale potrzebujemy 7 kamienia, no to trochę mi brakuje. Czy w trzech? No dalej mamy mało, nie? Tutaj naprawdę muszę aktywnie używać tych, tylko nie używać tego na środku, bo to jest na blisko tylko, nie? Bardziej jak są już. O, to był ten ziomek z bombą, co wtedy wyskoczył. Dobra, nie wiem. Tak szczerze to kurka... No jest problematycznie, tak lekko mówiąc. Nie wiem. To jest z tych spelli naprawdę trzeba używać. 30 sekund zostało, a już uderzyli raz. Może być tak, że tego nie wygramy, no. Co wam mam powiedzieć? No jest ciężko, nie? Może to był taki najcięższy moment, nie wiem. Może się przejaśni, że tak powiem. Dzień wstanie. Dobra, odepchnięty. No nie mam już w ogóle możliwości im pomocy. Nie no, jest po prostu za mało. Z trzech tylko. I to jest ten problem. Może wygramy na czas. Chociaż 3, 3, 2, 1. Tak, no przetrwamy to sekundowo. Wow, 6 życia. I to jest to, że gość został zastunowany, to mówiłem w poprzednim odcinku się ani razu nie... W poprzednim odcinku mieliśmy taki dobry run, taką taktykę epicką, że nikt nie został powalony ani razu, a widzę, że tutaj w ogóle on został. Czemu? Mam nadzieję, że to się zmieni.
Później, naprawdę, bo no fajnie, potrzebuję tego Herosa po prostu, nie? Dobra, co ja mogę zbudować? Kurczę, mogę zbudować to za 7 kamienia, tak? Tylko to jest dużo kopania. To na pewno. Tego diamentu to mi się tam nie chce iść, bo to mi nic nie da, nie? Kompletnie. Ja bym po prostu poszedł tutaj i ten kamień, tak? Kopać. No dobra. No i ten zwój tu jest też w sumie. Tu też jest, dobra, to już wykopię też to, bo no może się przydać. No i kopmy kamień dosłownie, nie? Nie wiem, nie mogę jakby nic lepszego, myślę, już wykombinować. Myślę, że to nie będzie wygrane podejście, wiecie? Możliwe, że niestety się nie uda. Tam to było dużo lepsze. O, tam będzie kamienia do zebrania trochę, spoko. Aks. A, to już się nie przyda, bo i tak już nie za bardzo nam to pomoże. Jeden diamencik, zresztą i tak by mnie nie było to stać, więc jakbym tu poszedł po ten diament. Czekajcie, czy ja najgorszą drogę wymyśliłem? No nie, i tak to nic nie zmienia, nie? No właśnie, więc to zróbmy tak prościej nawet. No i co? No i po tą beczkę, nie? Się strzelimy. No mam te 4 ruchy, może to mnie jeszcze uratuje. Zobaczymy. O, tam jest kolejny spot, dobra. Tam by była beczka też śmiesznie tak ustawiona jest. Dobra, będziemy mieli ten diamencik. W ogóle czy ja gdzieś jakieś nie pominąłem miejsca? Nie, wszystkie są zajęte, tak, wszystkie są zajęte. A więc budujemy to. To jest to, że tam bohatera podstawowy atak ma 100% krytyk szans przeciwko przeciwnikom, którzy mają pełne życie. Więc buduj to. Dobra, idziemy tutaj. Jak już to odkryliśmy, fajnie, że tam jest pakunek. Tu nie ma sensu. Tu można by było odkryć. No i co, mam dwa kopnięcia, jeszcze to kamień, tak? Tam jest coś za kamień do wydobycia, pamiętam. Znaczy do wybudowania, tu będzie zwój i kamień, spoko. Właściwie co to jest? To jest to, okej. To jest fajne, więc zbuduję to. Jak najbardziej. Mamy 7 kamienia, no i co? No i dalej bym chciał kamień, bo no, on jest ważny w tym momencie na pewno. No i w sumie te spoty na budowanie. 7 leci, dobra. No i co? Idziemy tu po zwój. Idziemy tam po zwój. Nie wiem, runy mi nic to bardzo teraz nie dadzą, ale ja się za mało ich tam wykopię, nie wiadomo. No zobaczymy w następnej turze. Tu będzie mógł kamień, będzie można iść po kamień. Ale za bardzo nie potrzebuję. O, tu trzeba pójść, tam trzeba pójść, tam trzeba pójść, naprawdę. Co tu mamy? To, no nie mam tego typa, co, wiecie, tego bohatera, ale... No ale dobra, mam 7 golda, więc to jest mega przydatne w tym momencie, bo się, okej, tutaj mamy 5 golda za poisony. No mam poisony, więc może to najpierw bym wybudował, kurczę, w sumie. Nie wiem teraz, tak że jestem pod ścianą trochę. Nie mam tyle kryształków, nie ma szans. Więc to jest jeden, co mogę wziąć. Okej, on poszedł spać, więc nie wybuduję nic. Nie, zapomniałem o tym, że nie wybuduję nic, więc start battle. Okej, powodzenia życzcie, bo to jest ciężka walka.
Trzech tylko. No, ilościowo po prostu dostałem w pierdziel. No i run też nie za dużo zebrałem. O, wiatr wieje, fajnie. Ale nawet go nie trafiłem, super. Dobra, użyjcie tego. Nie, po nas, koniec gry. 30 sekund. Ja już zużyłem wszystkie moce. Jedno życie. Bez szans. Niestety, tak wygląda przegranie w tej grze. Mamy 25 minut odcinka. Niestety przegraliśmy. Bomby jeszcze skaczą w ogóle, to było śmieszne. The mine is lost. Niestety. No okej, tak wyglądało nieudane podejście w tę grę. Aczkolwiek odblokowaliśmy to, co chcieliśmy, czyli ostatnią rzecz. Bardzo mnie ciekawi, co to jest za rzecz, więc idę sobie spojrzeć. Progres. To jest to. Przeklęta studnia. Kolejny budynek. Znaczy, nowy budynek jest dostępny. Okej, nie wiem, co on robi kompletnie. Nie dostałem tutaj informacji. Niestety. Wow, to jest też mega... Nie, naprawdę, ta gierka jest kozacka. Ja mam nadzieję, że nie będzie jakaś super droga, nie? Ale wow. Jeśli mi się to mega podoba tutaj. Ja sobie na pewno tą gierkę bym bardzo, bardzo oczekuję tej gierki, że wyszła i była, nie wiem, żeby miała jak najwięcej, kurczę, opcji w tej grze, nie? Dostępnych rzeczy w ogóle jakichś dodanych. W każdym razie kolejny budynek, który jest do tego combo z tym, wiecie, czarodziejem z różowym kryształem na głowie, tak? Więc spoko, ja lubię te combo, ono jest mega OP i mam wrażenie, że jest to naprawdę chyba jedno z lepszych combo po prostu w tej gierce, więc warto pod to iść. Niestety przegraliśmy, tak naprawdę zabrakło nam, kurczę, spotów na budynki. To po pierwsze trzeba było ich szukać dalej. Nie wiem jakim cudem, no po prostu mało kopaliśmy, tak? Niestety tak. Chociaż mieliśmy ten super OP, także dodatkową turę, to nawet to nie pomogło. Za późno może to się wylosowało, nie wiem. Jakoś totalnie źle zagraliśmy, nawet nie wiem w czym do końca, może po prostu chodzi o te, wiecie, magiczne spele, naprawdę, brakowało jednego bohatera, brakowało ich ulepszeń bardziej tych bohaterów. Te, wiecie, jakieś tam pomocy, typu jakieś tam strzelające wulkany, więcej damage'u od podpalania, tak, czy te fajerwerki, czy wiecie, te po prostu budynki, które atakowały. Tego brakowało moim zdaniem i to był ten problem, tak. To był problem, że nie mieliśmy budynków atakujących. I przez to przegraliśmy moim zdaniem, nie? To myślę, że właśnie nas zawiodło. A nie mieliśmy ich, bo trzy budynki poświęciliśmy na to, żeby postawić te właśnie spele, ale dostaliśmy nową fajną studnię. Ciekawi mnie, co ona robi, naprawdę. To jest fajne, że ją dostaliśmy, odblokowaliśmy. Po to był tak naprawdę ten run, żeby może nie wygrać, ale nową rzecz odblokować, ostatnią, która mi została. Dobra, w każdym razie to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego, hejos. Fajna giereczka, ocencie. Moim zdaniem naprawdę jedna z fajniejszych gierek o kopaniu kopalni, jakie grałem, kurczę, naprawdę, nie?
W sensie w takim stylu, jeżeli tylko chodzi o kopanie kopalni, tak? Bo zaraz ktoś powie, że o Minecraft czy coś, nie? No, ale jeżeli chodzi o takie typowe kopanie kopalni, to to jest mega fajna gierka, chociaż kurczę, znam też wiele innych satysfakcjonujących gierek, które polegają właśnie na jakimś kopaniu i tak dalej, wydobywaniu zasobów, które też są mega satysfakcjonujące, tak? Ale powiem tak, to jest bardzo, jeżeli chodzi o gry o kopaniu, to to jest bardzo fajny moim zdaniem rodzaj gierek, po prostu gatunek gier, bo naprawdę przeróżne pomysły, to tylko wyobraźnia tak naprawdę praktycznie ogranicza, tak myślę, że po prostu mogą być przeróżne pomysły i są tak naprawdę przeróżne pomysły o różnych gierkach kopalnianych, po prostu są przeróżne rodzaje takich gierek, naprawdę różne rzeczy można zrobić. Widziałem taką gierkę o kopaniu, gdzie jest świat na ścianie i się kopie w tej ścianie i się idzie w górę i kopalnię się otwiera w ścianie i cały czas się idzie w górę swoim robomechem. To jest mega fajne na przykład. Wiecie, to naprawdę ma po prostu to wiele możliwości, takie gry o kopaniu, czy tam Deep Rock Galactic na przykład też, no to jest fajna giereczka, nie? I tak dalej. A nie wiem dlaczego, ale jakoś takie kopanie są satysfakcjonujące moim zdaniem, naprawdę, i lubię takie gry, więc no co. No ja sobie pewnie zagram dalej. Dajcie znać, czy chcecie kolejny odcineczek, bo tak sobie stwierdziłem, że nagram dwa odcinki. Zobaczę, jak się przyjmą, czy będziecie chcieli więcej, czy coś i tyle. Może gra wyjdzie w pełni, to nagram całą tą grę. Zobaczymy. Do następnego, hej, zdrówka z kim. Siemano.